Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi, to jest sześćdziesiąty ósmy odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic dwa. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy drugi scenariusz i podbiliśmy jeden zamek zielonego. I teraz pójdziemy mu po drugi, a nie, dwa już podbiliśmy, bo nekro, nekro i elfy. Tutaj się udamy. Zostali mu barbarzyńcy i zostali mu czarodzieje. Jest coraz bliżej. Niziołki uciekają. My sobie zgarniemy jeszcze jeden do wiedzy. Tutaj nie mam po co wchodzić. Idziemy na ten zamek. Gdzie ty masz bohaterów, kolego? O! Tutaj się jeden zbliża. Do elfów. Nawet domku nie masz wybudowanego. O panie. Ale bida. Bida, bida. Dimitri. Możemy spróbować. Jeszcze. Tak. A co rozdzielmy. Zobaczymy. Stąd by mogła pójść kolejna armia. A, wypuścimy kolejną armię. Raczej mi tutaj i tak nie podejdzie. Ale przynajmniej ja nie będę musiał się co pięć sekund cofać, żeby musieć go atakować. Idź sobie w tą, w tą stronę. Ty dalej kontynuuj atakowanie tutaj. Ty zostajesz. Zobaczmy. Aha, czyli taką masz armię. Kolego. A, tu masz jeszcze czary ofensywne. I tak słabo coś bije z tych wieżyczek. dwanaście. Aha. Nieźle.
A, coś tam magów mu zdjąłem. Szkoda, że coś mało, ale trudne. Zamek upadł. Ale tutaj już idzie, jedziemy go odbić. Najwyżej w tą stronę się przekierujesz. Ty miałeś iść tam. Pozwiedzać co nieco. Ty miałeś to przejąć. sześćdziesięciu trzech tu mają. Tam by mógł smok wlecieć. Osłabiony. Nic ci to nie da chyba zakrywanie go. Bo i tak tam smokiem wlecę. dziewięć obrażeń. Nieźle. No i padli. czterdzieści obrażeń. A! Jak, jak idiota stanąłem. Teraz zauważyłem. O, ale głupie, głupek ze mnie. Straciłem niepotrzebnie gargulców. Tak naprawdę tymi smokami bym sam wszystko wyczyścił. Jak mam być szczery. Ja tak liczę. Nie. Oddych dwadzieścia siarki potrzebuję, żeby smoki ulepszyć do czerwonych, do czarnych. Ja mam dużo tych surowców. Wtedy mógłbym samymi czarnymi latać. Ale. Ale na razie zostawimy to. Dobra, gdzie ty masz bohatera? Tu i tu. I tam. No to jedziemy w tą stronę. Tam iść do góry. O, dobra, on chyba ucieka. I tutaj. No znowu, gdzie są bohaterowie? W dół któryś uciekł, to tego muszę pierw złapać. O rany, ty sobie... O Boż.
Okej, tutaj są takie fanty. Ty idź tam dalej. A tak, to ja mam... W dwóch miejscach mogę mieć. Nie, mam w trzech miejscach targowisko. No i kurs mam piątaka. Może za chwilę o tym pomyślę. Ty chyba jesteś najsilniejszy jako bohater. Weź idź tędy. A, wychodzi na to, że ja tutaj wrócę do, do niego i a on go tutaj pokona. Ewentualnie mogę sobie zamienić armię. Jemu dać tam, tam to wszystko, a ja sobie z samymi smokami będę latał. To też jest jakiś pomysł. Uciekasz? Uciekasz. Weź sobie tutaj, wejdź po czary. Idziesz tu. A ty dreptaj tam. Ty biegnij w tą stronę. Zamkniemy go w kanapce. No i zrobimy tak, jak już te, przedtem mówiłem. I tutaj będą same smoki, a on tutaj sobie weźmie resztę tych gagatków. I tym bym się akurat cofnął i ulepszył się go na czarne smoki. I troszkę tego wszystkiego sprzedał. Na dziewięciu zdrowia. O, ale fart. No nie powiem, tu, tu usiadł niezły fart. Ten smok nie padł.
Jeszcze dwie tury, muszę przeboleć. Tyle strzałów. No i został mu, w sumie ostatni zamek mu został, to może polać te czarne smoki. Po prostu tam popędzić. No w sumie nie brzmi to jakoś najgorzej. Nie ty, to ty. To ty pójdziesz od tej strony. Grupa parę. No nie, dalej jedną siarkę wymaga. Nie nekromanta, tylko może być rycerz. Nie robi mi to różnicy. To będzie. Ale dreptasz tutaj. Prosiłbym o pojawienie się tam jak najszybciej. Tędy pójdziesz, będzie szybciej. Ty pójdziesz tędy. Ty, kolego. Gdzieś jest. Tutaj. O! Znalazłem gagatka. My przyjmiemy mu zamek. Dobra, on wraca na morze. Tutaj idzie jakiś wajfutek od dołu. A ty się go pozbądź. Zrobisz to bez większych problemów. Jeszcze jest walka o dwóch słabych bohaterów. Lecz nie, ten jest nawet, nawet, nawet. No, ja będę oszukiwał. O, on się po prostu poddał. Ciekawe. Dobra, biegnij w tamtą stronę już. Na wypadek, chociaż nie wiem, czy ona tutaj za chwilę mi się nie pojawi. Tak bym się nie zdziwił. O, nie zdjął go na, nie, nie zdjął go na strzała. Jaki sens jest przyspieszenia sobie chłopów? Zwłaszcza, że chłopy i tak wtedy będą wolniejsze od smoka. Bez sensu. O, logistyka, fajnie. Szkoda, że sobie nie zbadam, co jest na morzu, bo tutaj nie mam żadnej łódki. A przywołania łodzi chyba nie mam.
To pozbywamy się golemów w pierwszej kolejności. Zrobimy tak. Zrobimy tak. To też nie, nie trwało wieki. No i kończymy zabawę. I scenariusz mamy wygrany. A nie, jeszcze nie, bo zielony przecież na, na morzu został. Dobra, teraz sobie przypomniałem. On jeszcze jednego miał na, na morzu. A zawalcz sobie z niziołkami, czemu by nie? I tak mu nic nie zrobią. A ty przynajmniej troszkę expa zgarniesz. I tutaj się możesz ustawić. Tutaj bym sobie ulepszył z chęcią na smoki czarne. To zrobimy sobie tak. Czarne smokule. cztery tysiące dwa. Na wypadek jakby się tutaj gdzieś zdesantował, to mamy czarne smoki. A! Myślałem, że to prowadzi tu. Wręcz mogę nieco to założyć. Ale tam zdążę w ogóle dodreptać. Flint. Tutaj się pojawił. To on tam chyba zostanie, jak patrzę. Dobrze, możesz sobie tu podejść. Ty podchodź tu. No bo w sumie możesz tutaj połazić. O, czyli dwóch bohaterów masz. No dobrze. Cześć koleżanko. Zdesantowała się. U, jeszcze morale do tego. O panie. Na bogatości. O, ja też morale. Jak chociaż jednego zdejmiesz. Nawet blisko nie jesteś. Nie zdejmujesz? A, bo to jest stalowa skóra tutaj.
A sobie popływasz. Dobra, ty. Chcesz mi sprawdzić, gdzie to prowadzi. Sobie tutaj pozwiedzaj coś. A ty idź tutaj w dół. Zobaczymy też, co tutaj mamy. Może być tak, że on ma tam zamek. Krany. Ja o tym nie wiem. Uuu, dżiny. No, dobrze sądziłem. To zaprowadzi mnie gdzie? Tutaj. On się za chwilę na banicję uda, więc... O, to chciałem właśnie wykupić. Jakie frykasy tutaj są. No i on tutaj sobie siedzi. Więc mi chyba nie zostaje nic innego, jak przeklikać to. Tylko czemu on nie wróci? Dzień dobry. Uciekam stąd. Przecież mógłby próbować wrócić. O, o właśnie. Zaatakować mi tylko tego. Sobie uciekniemy od razu. O. Idealnie, dotrę. Ale to jest chyba ostatni jego dzień. No.
Król Jarkonas trzeci, wnuk Etanii, spoczywał na łożu śmierci i rozmyślał nad losem swego osłabionego królestwa, któremu wysoką cenę przyszło zapłacić za ciągłą walkę z jego wrogami. Wiedział, że jeśli królestwo miałoby znowu prosperować, potrzebna będzie mu pomoc dalekich krewnych. Miał podjąć ostateczną decyzję, czy spróbować nająć szalonego wuja Iwana oraz jego klan barbarzyńców, czy też wysłać ekipę poszukiwawczą, aby odnalazła czarną owcę rodziny, Józefa, czarodzieja, cieszącego się znaczną sławą.
A, czyli tutaj mamy wybór, czy idziemy po wuja, czy idziemy po czarną owcę, jak oni to powiedzieli, po czarodzieja. No, będą się zastanowić, którą wybiorę. Ale to w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!